Co łączy żłobek muzyczny w Głogowie Małopolskim i pralnię chemiczną oraz samoobsługową w Rzeszowie? Ich właściciele zdecydowali się na wzięcie unijnej pożyczki. Wzięcie jej jest dziecinnie łatwe. A jak można to zrobić, wytłumaczymy już za chwilę w Podkarpackich Skarbach R P O. Proszę zostać z nami. O pożyczkę unijną mogą się starać właściciele mikro, małych i średnich firm. Branża nie ma znaczenia. Pieniądze, maksymalnie sześćset tysięcy złotych, mogą być wykorzystane na przykład w taki sposób, czyli na zakup nowoczesnego sprzętu. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Anna Arciszewska, Telewizja Rzeszów.
Bardzo mi miło powitać Państwa w pierwszym salonie pralniczym, w którym mamy do dyspozycji pralnię samoobsługową, jak i również pralnię innowacyjną wodnochemiczną.
Pamięta Pan pierwszych klientów tej pralni samoobsługowej?
No oczywiście, oczywiście. Pierwszymi klientami byli obcokrajowcy. Trzech Hiszpanów przyjechało do nas z walizką pełną swoich rzeczy i prali to. Byliśmy szczęśliwi, że no, w pierwszym dniu w zasadzie już mieliśmy klientów.
Salon pralniczy w Rzeszowie działa od października ubiegłego roku. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie unijna pożyczka innowacyjna w wysokości sześciuset tysięcy złotych.
Pomysł przyszedł dosyć naturalnie. W wielu miastach Polski powstają pralnie samoobsługowe. Czas najwyższy na Rzeszów. Według mnie Rzeszów potrzebuje tego. Mamy coraz więcej studentów, coraz więcej turystów i coraz więcej osób, które będą potrzebować tej, tego typu usługi. W salonie pralniczym to nie tylko pralnia samoobsługowa, ale to również innowacyjna pralnia wodnochemiczna. Jesteśmy w posiadaniu w tej chwili najnowocześniejszego sprzętu, jaki jest dostępny na rynku, jeśli chodzi o pralnie chemiczne. Jest to technologia z dwa tysiące szesnastego roku, która gwarantuje nam bezpieczeństwo przede wszystkim dla środowiska i dla osób korzystających z tego. Otrzymaliśmy pożyczkę w wysokości sześciuset tysięcy złotych na okres pięciu lat. Pomogło nam to w dużej części zrealizować plan otwarcia salonu pralniczego.
Obecnie w salonie pralniczym zatrudnione są dwie osoby, ale poszukiwany jest jeszcze jeden pracownik.
Cieszę się bardzo, że w ogóle jest praca i lubię tą pracę. Po prostu ją umiem i lubię. <laughs> Tak, tak może się wypowiem. No, pralnia, praca w pralni jest ciężka, ale no daje satysfakcję, jeżeli, jeżeli klient jest zadowolony, my też jesteśmy zadowoleni i chcemy zawsze być pod klienta.
Przy staraniu się o unijną pożyczkę właściciele pralni skorzystali z pomocy Lubelskiej Fundacji Rozwoju.
Pożyczki unijne udzielane na terenie województwa podkarpackiego, między innymi przez naszą fundację, czyli Lubelską Fundację Rozwoju, są jednym z najniższych, jeśli chodzi o koszty, metod finansowania przedsiębiorstw z województwa podkarpackiego. Ze względu na warunki pożyczki, czyli maksymalna kwota pożyczki do sześciuset tysięcy, brak prowizji za jej udzielenie, oprocentowanie stałe na poziomie jeden przecinek osiemdziesiąt siedem procent oraz okres spłaty do osiemdziesięciu czterech miesięcy. Można powiedzieć, że są to parametry, które gwarantują, iż jest to jedno z najlepszych, najtańszych źródeł finansowania dla firm. Dodatkowym uatrakcyjnieniem tej oferty jest to, że przedsiębiorca może skorzystać z karencji w spłacie kapitału. Może ona wynosi maksymalnie sześć miesięcy, czyli przez taki okres klient może płacić w początkowej fazie spłaty pożyczki wyłącznie odsetki, biorąc pod uwagę oprocentowanie niewielką kwotę, a dopiero po tym czasie przystąpić do spłaty samego kapitału.
Kolejnym pośrednikiem finansowym wybranym przez Bank Gospodarstwa Krajowego, gdzie można składać wnioski o unijne pożyczki, jest między innymi Rzeszowska Agencja Rozwoju Regionalnego.
Pożyczki te ogólnie przeznaczone są dla przedsiębiorców z Podkarpacia. Natomiast jeśli nawet firma z innego województwa ma u nas oddział i chce tutaj realizować inwestycje, jak najbardziej, że tak powiem, może skorzystać z oferty funduszu pożyczkowego. Nie mamy jakiegoś takiego okresu, którego wymagamy regulaminowo, więc teoretycznie nawet po zarejestrowaniu działalności firma może przyjść do nas, przedstawić nam swój pomysł na biznes. My oczywiście rozpatrzymy, czy, czy ten pomysł, że tak powiem, jesteśmy w stanie sfinansować. Czasem może się zdarzyć, że możemy wymagać od firmy powiedzmy dwóch, trzech miesięcy, żeby jednak potwierdzić, że, że ten pomysł ma szansę powodzenia, natomiast nie jest to koniecznością. I jeśli chodzi o pomysły, które przedsiębiorcy nam tutaj przedstawiają, no mamy bardzo dużo różnych branż. Oczywiście od branży spożywczej można tutaj dokonać jakiejś modernizacji restauracji na przykład, można otworzyć przedszkole, żłobek, kupić wyposażenie. Mamy również większe firmy, które potrzebują zakupu maszyn, na przykład jakichś specjalistycznych.
Wniosek, który należy wypełnić, nie jest trudny, co więcej, można powiedzieć, że jest dziecinnie łatwy.
Halo, dzień dobry. Słucham panią.
Prawie sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Pożyczkę na taką kwotę zdecydowali się zaciągnąć właściciele muzycznego żłobka w Głogowie Małopolskim, którzy są także współwłaścicielami powstającego tuż obok Centrum Medycznego.
Prowadziliśmy przedszkole już półtora roku i chcieliśmy założyć ten żłobek, bo wielu rodziców zgłaszało właśnie zapotrzebowanie na to, że Jednak nie mają co zrobić z tymi malutkimi dziećmi, chcą iść do pracy, a jednak gdzieś ich to ogranicza. I stąd mieliśmy właśnie pomysł na to, żeby rozkręcić taki biznes.
Pomysł był, tylko właśnie brakowało mi środków. Natomiast od mojej koleżanki przypadkowo dowiedziałem się, że są takie nisko oprocentowane pożyczki i postanowiłem podjechać, porozmawiać. Okazało się, że napisanie wniosku jest dosyć proste, ponieważ bez pomocy osób czy firm zewnętrznych udało mi się napisać taki wniosek. Praktycznie cała procedura od początku pisania projektu do momentu, kiedy już środki wpłynęły na konto, minęło trzy tygodnie, także uważam, że bardzo szybko i bez jakichś tam większych problemów udało nam się tą pożyczkę dostać. Ta pożyczka jest w wysokości stu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy i z tej pożyczki częściowo sfinansowano żłobek. W miejscu, gdzie się znajdujemy, była jedna wielka przestrzeń, także te pieniążki w dużej części poszły na przygotowanie, na przygotowanie ścian, malowanie, grzejniki, prace hydrauliczne, prace elektryczne, także to pochłonęło dużą część budżetu. Natomiast resztę to tak jak widać, zakupiliśmy wyposażenie, czyli zabawki, wyposażenie kuchni, wyposażenie łazienek i to, co jest potrzebne tak na początek, żeby ten żłobek zaczął funkcjonować.
Proszę. Nie, proszę.
Natomiast z drugiej części sfinansowaliśmy część Centrum Medycznego Niwa, które znajduje się tutaj za ścianą. Planujemy otwarcie czterech gabinetów, między innymi gabinety kardiologiczne, neurologiczne.
Ja nazywam się Elżbieta Kozłowska-Baran, a ze mną jest Marcelek, nasz pierwszy oficjalny klient tego żłobka. Spotykamy się tutaj codziennie. Pierwsze cztery dni był z mamusią na dniach adaptacyjnych, ale przyjął się pięknie i teraz mamusia nam go zostawia. Tak od godziny dziewiątej do szesnastej Marcelek bawi się tutaj z nami.
Jedziemy w cudny kraj.
Ja jestem absolwentką Uniwersytetu Rzeszowskiego na kierunku pedagogiki opiekuńczo-wychowawczej. Wcześniej też pracowałam w żłobku, ale przez fakt, że zaszłam w ciążę, musiałam sama zostać ze swoim maluchem w domu i właśnie nie miałam co z nim zrobić. Dopiero aż osiągnął ten wiek przedszkolny, poszedł do przedszkola i zaczęliśmy z mężem poszukiwania I jak się dowiedziałam, że jest szansa, złożyłam dokumenty i się udało. Myślę, że fajna sprawa, że mam nadzieję, że będziemy się tutaj rozwijać i, i wraz z, i z ilością przybywających dzieci będzie też przybywało nas opiekunek. To, to, że pracuję, to ma ogromne znaczenie. Wiadomo, jest motywacja, żeby się dalej rozwijać i wyjść z tych przysłowiowych dresów i, <laughs> i robić coś w życiu ważnego, tym bardziej, że ta praca daje ogromną satysfakcję przy takich maluszkach, które tutaj u nas stawiają pierwsze kroki, wypowiadają pierwsze słowa, zdobywają nowe umiejętności i to się dzieje na naszych oczach, to jest coś po prostu wspaniałego.
Nabór wniosków o przyznanie unijnej pożyczki standardowej do trzystu tysięcy złotych i innowacyjnej do sześciuset tysięcy złotych cały czas trwa. Wartość całego projektu to ponad dwieście dwadzieścia siedem milionów złotych.